Witam Was wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj film na temat błędów, jakie najczęściej popełniamy. I pozwolę sobie tutaj podać kilka przykładów, jakie mnie dotyczą. Także tutaj do nikogo, do niczego nie namawiam. Zacznę od podmian wody. To też jest temat, który często osoby zadają, czy robić te podmiany w akwarium morskim, czy nie robić. Ja się wypowiem tu konkretnie w ten sposób, że ja kiedyś stosowałem podmiany co tydzień, zrezygnowałem z nich, a obecnie ponownie stosuję, więc tu już macie taką odpowiedź, że wróciłem do tego, co robiłem wcześniej. Dlaczego? Bo tam lata temu, dlaczego przestałem robić te podmiany równo co tydzień? Dlatego, że nie wiem, czy to było spowodowane tym, że te sole w tamtych czasach były inne. Ja mam na myśli okres około ponad już 10 lat temu. I powiem Wam, że korale po podmianie kurczyły mi się, marudziły jednym słowem i to mnie skusiło do tego, żeby zobaczyć, jak będzie, jak się będą one zachowywać, jak na przykład tej podmiany przez tydzień nie zrobię. Nie robiąc tej podmiany przez na przykład 2 tygodnie, zaobserwowałem, że korale mają się dobrze, nic się nie dzieje w zbiorniku. No to prosta odpowiedź, nie ma takiej potrzeby, no bo korale mają się lepiej bez tych podmian. Dodam, że nie lałem żadnych mikroelementów i tak dalej, no to też miałem inne korale, bo to były miękasy. No i co? I właśnie słuchajcie, to uśpiło moją czujność. Nie robiąc tych podmian, ten zbiornik jeszcze sobie ładnie hulał przez okres, no nie wiem, teraz będę strzelał, no ale na pewno długi, bo już zapomniałem o tym. Więc gdzieś przez 3 do 6 miesięcy normalnie wszystko było idealnie. Bo to też nie było tak, że ja w ogóle nie robiłem tych podmian, tylko robiłem je nieregularnie, nie wiem, raz na dwa, raz na miesiąc i tak różnie to było. Tej wody też nie robiłem dużo. No i ten zbiornik po pół roku się odezwał, około pół roku, że no coś jest jednak nie halo. Te korale, które obecnie miałem wtedy, znaczy nie obecnie, tylko w tamtym czasie miałem w akwarium, zaczęły mi marudzić, niektóre zaczęły się rozpuszczać, niektóre mi po prostu zaczęły padać. Nie wiedziałem, o co chodzi, no bo wiadomo, że przyczyny szukałem zupełnie gdzie indziej, no bo podmiany wody koralom nie pomagały, taka była moja wizja. Nie robiłem też w tamtym czasie testów ICP, więc nie wiedziałem, czy coś jest w wodzie niebezpiecznego, czy go nie ma. No teraz wiem, że wyjałowiłem zbiornik, można powiedzieć, z mikroelementów, korale sobie wciągały i już po prostu w wodzie ich nie było, dlatego zaczęły obumierać.
Więc do podmian obecnie już w tym czasie wróciłem. To jest podstawowa rzecz, więc jak ktoś by się pytał, czy robić te podmiany, czy nie robić, ja bym robił. I kolejną rzeczą, jaką przemawia do tego, żeby te podmiany robić, to jest to, że no część osób na przykład leje sobie mikroelementy w balingu albo osobno, no i powie, że no to ok, w takim razie ja nie muszę robić tych podmian, no bo te mikroelementy dostarczam. Ale niech ktoś sobie zada pytanie, co będzie w przypadku, gdyby na przykład, nie wiem, korale miały zły dzień, bo zauważyłem, że też takie są, i na przykład, nie wiem, coś będzie zachwianie jakieś w wodzie, o czym nawet nie będziecie wiedzieć, te korale przestaną pobierać w jeden dzień, zaznaczam, na przykład jakieś mikroelementy całkowicie z wody, bo czasami, jak nie wiem, no pewnie już zaobserwowaliście, część zaobserwowała, część dopiero będzie mogła się poznać z tą tematyką, że na przykład spada Wam KH, znaczy rośnie Wam KH i nie wiadomo, o co chodzi. No to chodzi o to, że korale w tym na przykład okresie czasu coś musiało być w wodzie, co te korale powstrzymało od tego wzrostu i pobierania tych mikroelementów. I dozując te mikro osobno, nie robiąc podmian, w mikro są metale ciężkie i również inne mikroelementy, ale metale ciężkie no nie są zbyt dobre dla naszych korali. One w jakiejś tam dawce są ok, ale w przekroczonej dawce, no to tak jak większość innych mikroelementów, mogą być bardzo złe. No i teraz, mając taką sytuację w zbiorniku, lejemy tego, przepraszam, tego balinga z mikro, czy same mikro i dochodzi do tego momentu, że w zbiorniku będzie czegoś za dużo i będzie się to powiększać, a tym samym też nie będziemy mieć świadomości, no chyba że ktoś doświadczony akwarysta, no to będzie widział po obserwowaniu korali, że coś jest nie tak, no to wtedy co się robi? Nic innego, słuchajcie, jak podmiana wody. Mniejsza, większa, żeby tym koralom pomóc i żeby się miały i poczuły lepiej. Więc to jest temat już myślę omówiony, jeśli chodzi o podmianę wody. Regularność w tych podmianach moim zdaniem jest bardzo ważna, dlatego że w soli macie mikroelementy oraz fosforany. No azotanów jest tam bardzo mało, nie wiem czy w ogóle, no coś na pewno jest, ale fosforany na pewno są wykrywane, jak mierzyłem hanką. Więc ten zbiornik, jak robicie równą podmianę, to on zachowuje się w ten sposób, że tak jakby czekało to wszystko, korale czekają, cała biologia czeka na to, że dostarczycie na przykład świeżej mikroelementów. Więc to dotyczy tak samo tego, jak na przykład korale uczycie karmić i na przykład dajecie im pokarm raz w tygodniu. One są do tego przyzwyczajone i będą już przygotowane do tego, że w ten dzień to są zwierzęta, więc one się, obstawiam, że też tego uczą, że będą karmione. Kolejną rzeczą, To są parametry. Parametry w zbiorniku świeżym. Teraz zaznaczam, ktoś zakłada sobie nowy zbiornik. No i te parametry, które sobie sprawdzi po zalaniu wody, no jest ok. No i tak naprawdę nie robi ich co dzień, tylko sobie no, odpuszcza i nic sobie z tym tematem nie robi. Można tak robić, jeśli faktycznie nie ma tam, no nie wiem, jest sama skała, nie ma żadnych korali i tak dalej, ale w momencie, gdy już chcecie wrzucić korale czy jakieś życie, no to ja na waszym miejscu robiłbym testy co drugi dzień nawet, co chwilę, żeby, może być to stałe, ale przyjdzie na przykład, nie wiem, czwarty, piąty, 10. dzień i będzie duży skok w waszym akwarium i wtedy nie zareagujecie zbyt szybko, może to poczuć na przykład już jakiś koral albo inne życie, więc te parametry jednak muszą być stabilne i to jest klucz tak naprawdę, słuchajcie, do tego, żeby te korale wasze żyły i miały swoją dobrą formę. Teraz kolejną rzeczą jest dolewanie różnych cudów do wody, by przyspieszyć dojrzewanie albo, no nie wiem, połączę to ogólnie z na przykład wybarwianiem korali, bo w sklepach jest mnóstwo na półkach preparatów, które wybarwiają korale. No człowiek, no facet jest tym bardziej wzrokowcem. Tutaj oczywiście kobiety też będą na to zwracać, żeby kolory były w akwarium ładne. Więc na to przestrzegam, bo powiem Wam, że jak kupicie sobie na przykład preparaty na kolory w akwarium, a parametry macie tak rozchwiane, że dzisiaj jest na przykład KH8, jutro na przykład jest KH7, a pojutrze jeszcze jest 9, no to w życiu, choćbyście nie wiadomo co robili, to tych kolorów w tych koralach nie uzyskacie żadnymi preparatami. Więc szkoda wydawać pieniędzy. Na początek zajmijcie się, naprawdę, uwierzcie mi, zajmijcie się badaniem tej wody, tych testów takich podstawowych, nawet KH, wapń. No to są tak naprawdę na początek najważniejsze. Przepraszam, coś nie mogę się wysłowić. KH i wapń to są najważniejsze, które na początek trzeba zwracać uwagę i zawsze na to trzeba zwracać uwagę, bo magnez już nie tak do końca. Jak te parametry będą stabilne, wryte, no oczywiście już zapomniałem jeszcze dodać o NO3 i PO4, bo to też jest bardzo są ważne związki. Więc te parametry w wodzie, jak będziecie sobie kontrolować i nie pozwolicie do zbyt dużych zawahań, to korale naprawdę po czasie ustabilizowania tych parametrów, tak już, że będą stabilne i to ja nie mówię tutaj, żebyście sobie myśleli, że to jest 2 dni, tylko może być na przykład miesiąc, półtora do dwóch, żeby były cały czas stabilne, to wtedy zobaczcie, że korale Wam się odwdzięczą tym, że już będzie po nich widać ładny kolor. Więc wtedy, jeśli na przykład już będą te parametry stabilne i będziecie chcieli jeszcze wyciągnąć ten kolor, że one nie będą jeszcze miały tej wisienki na torcie, no to wtedy możecie sobie pomyśleć o tym, żeby wcześniej sobie zrobić testy ICP, zobaczycie, jakie macie wyniki i po tych wynikach możecie sobie na przykład pomyśleć o tym, żeby zastosować mikroelementy, czy też nie, bo nadmiar mikroelementów, słuchajcie, też nie jest dobry w akwarium, bo korale zamiast Wam się barwić na ładne, takie jaskrawe kolory, będą Wam ciemniały. Dlatego zasadą taką ogólną wśród akwarystów morskich jest to, że lepiej czegoś mieć mniej niż czegoś mieć za dużo. I to, uwierzcie mi, że jest święta zasada, więc przestrzegajcie tego, pamiętajcie o tym, że stabilność parametrów w akwarium morskim to jest podstawa z podstaw. I może ktoś się ze mnie teraz śmiać, że ja robiłem testy, bo ja robiłem, słuchajcie, testy po przekładce tego zbiornika, co widzicie, z poprzedniego robiłem testy każdego dnia. Robiłem to z tego powodu, żeby żaden koral mi nie padł, bo ja nie mogłem sobie pozwolić na to, że czekałem z czasem, żeby sobie zrobić miejsce i tak dalej, żeby to dojrzewanie było i tak dalej. Tylko to była przekładka w ten sam dzień, w kilka godzin, wszystkiego naraz, więc ja robiłem te testy każdego dnia i naprawdę dużo robiłem korygowań, jeśli chodzi o dozowanie KH czy wapnia, bo na początku, no wiadomo, że jak korala sobie przyniesiecie do domu, no to załóżmy sobie, będziecie sprawdzać wodę na drugi dzień, na trzeci, no parametr bez zmian, no to jest ok. A on przez jakiś tam czas będzie się aklimatyzował, aż sobie faktycznie już mu się spodobają te warunki i wtedy zacznie sobie rosnąć, a tym samym będzie od razu spadek KH i wapnia. I jak w tym odpowiednim momencie nie zareagujecie, no to nawet spadek o 1 KH, na przykład, no nie wiem, w przeciągu dnia, bo są różne warunki, to już będzie ten koral odczuwał i tym samym jak sobie nawet wyrównacie to KH z powrotem, no to on znowu będzie obrażony przez jakiś tam czas i znów tego nie będzie pobierał, a znowu KH będzie Wam rosło. Więc tutaj jest, jak widzicie sami, naprawdę trzeba tego pilnować na sam początek, bo później jak już, no nie wiem, będzie już akwarium miało swój czas z pełną obsadą, możecie sobie już kontrolować to raz na tydzień i będziecie już mieli pewność, że tak naprawdę jak nic się tam nie zadzieje, że no nie wiem, ktoś czegoś do wody nie wrzuci, jakichś super ekstra preparatów, które mogą coś zachwiać, to będzie stabilnie i będą one sobie żyły w najlepsze. Więc to wszystko, słuchajcie, co chciałem Wam powiedzieć właśnie o takich błędach, które się popełnia.
Więc nie popełniajcie ich. Myślę, że następnym razem, bo tych filmów naprawdę można zrobić na temat akwarystyki morskiej dużo, ale też zastanawiam się, żeby coś miało ręce i nogi. Nie mówić w cały świat, tylko konkretnie na jakiś tam temat. Także to wszystko w tym filmie. Słuchajcie, zapraszam do komentarzy. Jeśli ktoś by miał jakieś pytania, to na pewno odpowiem. Nigdy nie prosiłem, zapraszam do subskrypcji, bo sam się nie spodziewałem, że już mam tylu subskrybentów, więc proszę o więcej. No i to wszystko, także słuchajcie, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia, do następnego. Hej.